Siema widzowie! Siema widzowie, wchodzę sobie na, na Mob Games, czyli y, na, na, na mm, jak ja mogę to powiedzieć, na kanał twórców gry Poppy Playtime i patrzcie, co oni nowego. Poppy Playtime Chapter dwa, Mommy Long Legs Commentary V H S. I my sobie to teraz obejrzymy, więc trzydzieści dwie minuty temu oni to zamieścili. Więc lecimy z tym. trzy, cztery, start. Oczywiście reklamka. To sobie zaczekamy. Dobra, mam to. Co jest? Czemu to jest Mommy Long Legs? Co jest? O! Ja chcę taką Mommy Long Legs. Ją można tak jakby rozciągać. Ja to chcę.
Playtime Co's new patented elastic plastic, you can stretch, pull, and twist Mommy Longlegs in the craziest ways. She loves watching you play. When you're having fun, she's having fun.
Ej, przekozak.
The new Mommy Longlegs from Playtime Co.
Ja chcę tą zabawkę.
What's the time?
Playtime! Co jest? Co jest? Ej, co jest grane? Nie chcę jumpscare'a! O, Poppy! Wow. Wow, widzowie! Co jest? X D.